Mamo, pobawisz się z nami?
Bardzo bym chciała, ale muszę poodkurzać.
W porządku. Bawimy się w mamę i tatę. Ja jestem mamą, ja jestem tatą, a ty dzieckiem.
Och, jestem dzieckiem.
Tak, daj mi odkurzacz, bo to ja jestem mamą.
Tak? To super.
O, Aniu, dobrze ci idzie odkurzanie.
Jasne, jestem przecież mamą. Tato, ty też się możesz z nami bawić. Będziesz drugim dzieckiem.
Dzieckiem? Okej, to idę się bawić.
Super! Ja też chcę się bawić.
Nie, nie możecie. Pobawicie się dopiero, gdy odrobicie pracę domową.
Pracę domową? Ale ja nie chcę. Chcę się bawić.
Tak, ja też.
Ale musicie. Praca domowa jest bardzo ważna. Nie będę słuchać żadnych wymówek. Zrobicie najpierw te ćwiczenia.
Ojej, bycie dzieckiem naprawdę nie jest łatwe.
Już skończyłem.
Sprawdzę, czy wszystko dobrze zrobiłeś. Co ty tu nabazgrałeś? Nie da się tego odczytać. Nie, tak nie może być. Napiszesz to jeszcze raz. Tym razem staranniej.
Co? Jeszcze raz? O nie!
Tak, musisz. I nie dyskutuj mi tu.
Gotowe.
Gotowe, ale teraz możemy już robić, co chcemy, tak?
Moglibyśmy zagrać w Uno. Dawno w to nie graliśmy.
Albo w memory.
Idźcie się pobawić na dworze. Świeże powietrze dobrze wam zrobi. Cały dzień siedzicie w domu. Idźcie na dwór.
Ale tam leje.
Nic nie szkodzi. Nie ma czegoś takiego jak zła pogoda. Trzeba się tylko odpowiednio ubrać.
To co mam założyć, mamusiu?
Przynajmniej czapkę i szalik.
Pogoda jest dzisiaj naprawdę okropna.
Trzeba teraz zrobić kolację. Pomożesz mi? Oczywiście. Te nasze dzieci niczego nie odkładają na miejsce. Nic, tylko chodzę i po nich sprzątam. Może zjemy po prostu chleb z czymkolwiek, co znajdziemy w lodówce. Okej.
Ojej, i co my tu mamy robić w taką pogodę?
Chcemy już wrócić do domu.
Przecież jesteście na dworze dopiero kilka minut. Zawołamy was na kolację.
O rety, pogoda psuje się jeszcze bardziej. Na dodatek zaczyna sypać śnieg. Miejmy nadzieję, że zaraz będzie kolacja.
Chleb, masło, ser i jogurt. Nakryję do stołu. Kolacja gotowa. Dzieci, chodźcie do domu.
Co jest na kolację?
Zobaczycie za minutkę.
To dobrze, bo jestem głodny jak wilk.
Ale najpierw idźcie umyć ręce mydłem.
Musimy...
Oczywiście, przecież bawiliście się na dworze.
Ale fajnie, stół zastawiony i wszystko gotowe.
Racja. Okazuje się, że zamiana ról ma też swoje dobre strony.
Smacznego.
Smacznego!
Smacznego!
Czy nie ma nic oprócz sera? Nie lubię sera.
No dobrze, to zjedz chleb z masłem.
Ale ja chcę ciasto.
Nie ma ciasta. Poza tym nie powinniście jeść tyle słodyczy. Czasem trzeba zjeść coś pożywnego i zdrowego. Jeśli chcesz, możesz zjeść rybę. Też jest zdrowa.
Okej.
Ja już zjadłam, dziękuję. Pyszne to było.
W takim razie czas na mały deser.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A teraz czas do łóżek, lecz najpierw musicie umyć zęby.
Ja nie chcę. Jest za wcześnie. Nie chce mi się jeszcze spać.
Nie chcę myć zębów. Dzisiaj ich nie myję.
O nie, nie, wykluczone. Umyjesz zęby. Marsz do łazienki, a potem do łóżka.
Ojej, ale nuda.
Tak się tego nie robi. Musisz myć zęby bardzo dokładnie, bo inaczej porobią się w nich dziury.
Myję, myję ząbki, tak.
Myję, myję ząbki tak.
Myję je każdego dnia.
Myję je każdego dnia. Najpierw rano, potem w dzień, a na koniec tuż przed snem. Dobranoc, zgaszę światło.
Pić mi się chce.
No dobrze, przyniosę ci szklankę wody. No, przebieraj się szybciutko w piżamę.
Ale ja nie chcę.
Najwyższy czas do łóżka. Jest późno, a rano przecież musisz iść do szkoły.
Ale muszę jeszcze namalować obrazek na jutro. To bardzo pilne.
Nie, obrazek może poczekać do rana. Proszę, woda dla ciebie.
Dziękuję, tato.
Śpij dobrze. No, nareszcie. Dobranoc.
Mój misiu. Gdzie jest mój misiu?
A gdzie się nim ostatnio bawiłeś?
Nie pamiętam, ale bez misia nie zasnę.
Oj, skarbie.
O, na szczęście jest tutaj. Dobranoc.
Dobranoc.
Ojej, ależ te dzieci męczące.
A z was strasznie surowi rodzice.
Mamy nadzieję, że podobał Wam się nasz nowy filmik. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Oczywiście będzie nam bardzo miło, jeśli subskrybujecie nasz kanał. A tutaj macie jeszcze kilka odcinków do wyboru. Do zobaczenia wkrótce!